Obecny kształt unijnej polityki klimatycznej oraz zasad funkcjonowania systemu handlu prawami do emisji CO2 w Polsce to efekt wcześniejszych decyzji podejmowanych przez rząd Donalda Tuska. Tak wynika z raportu posła Janusza Kowalskiego. Energii wywindowały inflację do rekordowych poziomów, nie tylko w Polsce, ale i także w innych krajach Europy. Damian Diaz.
Inflacja w Polsce jest 20 lat, ale i tak w sklepach można spotkać wielu klientów z tego kraju. W Polsce wciąż są niższe niż na Słowacji, choć to nie ona ma najwyższą inflację spośród naszych sąsiadów się walutą euro. W tempie ceny rosną na Litwie. Europejskim rekordzistą jest Estonia z 12% dynamiką inflacji. W przeciwieństwie do Polski banki centralne tych państw nie mogą jednak reagować, bo polityka monetarna dla całej strefy euro ustalana jest we Frankfurcie. Europejski Bank Centralny utrzymuje rekordowo niskie stopy procentowe i powtarza, że podwyższona inflacja jest przejściowa i wynika z pandemii.
But this 3-year period, 2020, 2021, 2022, is basically part of a pandemic cycle, if you like, in inflation.
W tym roku inflacja spowolni. Ten trzyletni okres od 2020 do 2022 roku to cykl pandemii. W związku z tym nie powinien być porównywany do historycznej normy.
So in that sense,
Inflację na całym kontynencie napędzają wzrosty cen paliw i energii.
Aż 59% kosztów składających się na cenę energii elektrycznej wynika wprost właśnie z polityki klimatycznej Unii Europejskiej.
To przede wszystkim skokowy wzrost cen praw do emisji dwutlenku węgla, ale i zmniejszenie wydobycia przez firmy, które przygotowują się na odejście od paliw kopalnych.
Spowodowało to, że koncerny energetyczne nie dokonują nakładów inwestycyjnych. To spadło z 750 miliardów rocznie do 350.
Do takiej sytuacji doprowadziły decyzje przy udziale Donalda Tuska w latach 2008-2014, które w swoim raporcie wymienia poseł Janusz Kowalski. To choćby zatwierdzenie w 2008 roku pierwszego pakietu klimatyczno-energetycznego. Zlikwidował on krajowe limity emisji na rzecz jednego unijnego progu i zmusił producentów energii do zakupu praw do emisji dwutlenku węgla. Jednocześnie dopuścił do handlu nimi spekulantów. Pakiet przesunął też punkt wyjścia celów klimatycznych, także duża część redukcji CO2 w Polsce nie jest w nich uwzględniana. Z kolei w 2014 roku, jeszcze przed wyjazdem do Brukseli, Donald Tusk wyraził polityczną zgodę na zmiany w systemie handlu prawami do emisji dwutlenku węgla, które weszły w życie w 2019 roku. W ich wyniku liczba uprawnień spadła, co spowodowało wystrzał cen. Także dziś Donald Tusk nie nakłania członków Europejskiej Partii Ludowej, którzy decydują o polityce Brukseli, do zmian w systemie handlu zielonymi certyfikatami.
Z kolei jego krajowe ugrupowanie, czyli PO, w Sejmie głosowało przeciw uchwale wzywającej Unię do takiej reformy.
Dzisiaj wszyscy powinni wysyłać Polacy rachunki za gaz i za energię elektryczną Donaldowi Tuskowi, szefowi Europejskiej Partii Ludowej, która broni tego fatalnego systemu unijnego, systemu handlu emisjami drogich, wysokich cen energii elektrycznej.
By złagodzić skutki takiej zielonej inflacji, rząd Prawa i Sprawiedliwości obniżył podatki na gaz, prąd i paliwa. Od lutego ma wejść w życie druga edycja tarczy antyinflacyjnej, która obniży ceny benzyny i oleju napędowego o kolejne 70 groszy na litrze i czasowo wyzeruje VAT na podstawowe produkty żywnościowe. Wiadomości.
Do 152 zwiększyła